Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Państwo, do końca roku pozostało jeszcze 2 tygodnie, ale wydaje mi się, że naprawdę mogę powiedzieć, że był to udany dla Dowództwa Garnizonu Warszawa i podległych jednostek wojskowych rok. Nie był to rok łatwy, ale jeszcze raz podkreślam, był to rok udany. Te wszystkie zadania, które postawili przed nami przełożeni w 2016 roku, mogły być zrealizowane z tak dobrym skutkiem, bo jesteście świetnymi żołnierzami. Nie możemy zapomnieć dzisiaj o pracownikach resortu Obrony Narodowej. To również dzięki ich pracy i zaangażowania możemy czuć dzisiaj, że spełniliśmy w 2016 roku nasz wojskowy obowiązek. Wiele z tych spraw, o których mówiłem, nie byłoby możliwych, gdyby nie bardzo przychylne, jak oceniam, traktowanie wszelkich przedstawianych przeze mnie koncepcji i wniosków do ministra obrony narodowej. Jestem naprawdę za ich zgodne z moimi oczekiwaniami rozpatrzenie i wyrażenie mi zgody na realizację zadań według zaproponowanych wariantów niezwykle wdzięczny ministrowi obrony narodowej, panu Antoniemu Macierewiczowi. Na zbliżające się święta Bożego Narodzenia życzę wszystkim naprawdę wszelkiej pomyślności. Bądźcie zdrowi, odpocznijcie, nabierzcie sił i w nowym roku, który mam nadzieję będzie obfitował w wiele ciekawych i równie pozytywnych zdarzeń, życzę Wam samych pięknych i radosnych dni. Panie ministrze, dziękuję za uwagę.
To jest dzień, w którym myślimy za sprawą światełka betlejemskiego o braterstwie, o solidarności, bo to jest tego symbol, o przyjaźni i zwracamy się ku wartościom, które towarzyszą nam w dniu codziennym, ale które trzeba sobie przy okazji ważnych wydarzeń przypominać.
To jest rocznica narodzin Jezusa Chrystusa. A zatem jest to ten moment, w którym pamiętamy i myślimy o tym dobrze najwyższym, o dobru, które patrzy z góry, o opatrzności, którego ręka, czy chcemy, czy nie chcemy, czy jesteśmy bardziej o tym przekonani, czy też może mniej. Ale ta ręka opatrzności nad nami spoczywa. Miejmy nadzieję również, że czuwa. Proszę Państwa, proszę przyjąć ode mnie, również od ministra, od resortu i kierownictwa, życzenia wszystkiego najlepszego. Wiele swobody, pogody ducha, wiele szczęścia w życiu osobistym. No i o tym mówił pan generał, siły do pracy dalszej. Siły do tego, żeby również z tej pracy wynikało i dobro, i zadowolenie. Wszystkiego najlepszego.
Chrystus przyniósł prawo miłości. Powiedział o sobie, że przyszedł ratować to, co zginęło. Przyszedł ocalić każdą i każdego, nikogo nie przekreślając. Sprawa, byśmy, łamiąc się tym świętym znakiem, potrafili wyrazić słowem to, co czują nasze serca przez Chrystusa Pana naszego.
Ten czas Bożego Narodzenia, który przed nami, to czas obdarowania się prezentami. Odwołujemy się do tego, co stało się 2000 lat temu, do tego najwspanialszego daru, jaki został ofiarowany człowiekowi, każdemu z nas osobiście. Tym darem jest Jezus Chrystus.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności, błogosławionych świąt Bożego Narodzenia, tego, abyśmy mieli czyste serce, bo tylko tacy Boga będą mogli ujrzeć i abyśmy mieli też spokojny 2017 rok. Szczęść Boże na święto.